Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Shadow Tactics Blades of the Shogun. I musimy przeżyć przede wszystkim. Tu leży mój shuriken, którego raczej nie odzyskam. Mm, czuję, że żadnym sposobem, bo tu już mamy patrole. W ostatnim odcinku się troszeczkę podziało. <laughs> Troszeczkę to trochę mało powiedziane. Mianowicie straciłem mój shuriken i chyba bezpowrotnie. Ewentualnie na szybciutko dam radę zdobyć go. Czekajcie, czy ktoś tutaj chodzi?
I'm go.
Nie, czekajcie, zeskoczę tu sobie. Cyk.
Got it.
Idź tędy teraz naokoło. Ej, udało mi się, jeszcze jeżeli zdążę na górę, to, to zrobiłem to na spokojnie. Odzyskałem shuriken, o to mi chodziło.
No noise.
E, tam już nie potrzebuję tego, możecie wyłączyć. My musimy teraz przedostać się, bo musimy zabić, z tego co pamiętam, oficerów. Mamy trzech na czterech, możemy ich zabić sześciu maksymalnie. Em, I teraz bym się udał na tą stronę, byśmy musieli się przedostać. Tutaj patrolują oczywiście samuraj i jego e, żołnierze. Zabić ich wszystkich byłby problem. Gdybym miał Mugena, e, Takumę, myślę, że na spokojnie byśmy to zrobili. Ale jakby nie patrzeć, ich dwojga nie mam niestety. E, jakby nie patrzeć, czy byłbym w stanie jednego shurikenem, e, zdążyliby znowu zaalarmować straż, a tego nawet nie chcę. E, dlatego moim planem działania będzie...
Move like water.
Zeskocz sobie tutaj. E, i podbiegniemy sobie bardziej na tą stronę. Tutaj wiem, że patrolują co nieco, więc wskoczymy do wody. Wodą sobie podpłyniemy gdzieś. Myślę, że tutaj jak wyskoczę będzie dobrze. Zaraz podlecę jeszcze... E, jak ona się nazywa?
Huh. Yellow robes.
Kucaj!
Why did they take a monk with them?
Kurczę, chowaj się krzaki. Jak ty się Yuki nazywałaś?
Maybe he's praying for safe travel?
A, Yuki. No to nie, niezłe pytanie, Macieju.
Well, he's not doing a good job then.
Jak, jak się nazywała Yuki?
Silent steps.
Pewnie Yuki. Dobra, kontynuujmy. <laughs> Nie rozwadźmy się nad tym, jak się jakaś postać nazywała. Eee... O kurde! Szlak, bo to... Ja nie wiedziałem, że on to widzi. O kurczę, wcześniej nie widział, dlatego się przeraziłem troszeczkę. Eee, myślę, że... Kim ty jesteś? Ty jesteś oficerem. Ciebie muszę zabić ogółem. A później zawiadomić kogoś tam. Już, już spokojnie.
I can do
E, tu mamy cywila zwykłego. Stanąłem w bardzo złym miejscu, bardzo niekorzystnym, to widzę już. E, niestety. A chyba to będę musiał zniszczyć z tego, co kojarzę. Mam tu sporo przeciwników i na cicho tego nie zrobię. Tutaj sobie biegają, tutaj oficer jeden, tu oficer drugi i trzy... Trzech oficerów mi zostało. Chyba że to jest oficer taki, wiecie, dla wojska. Bo tutaj są ci chyba, których muszę pokonać. A więc fajnie by było tam wskoczyć na przykład Takumą. Yy, Hayato, przepraszam. Postacie mi się już mylą, wybaczcie mi, czasami się zdarza. Jak sobie staniesz tutaj, to będziecie widzieć? Czy ktokolwiek będziecie widzieć? O, to jest pytanie. Yy, stamtąd idą jeszcze niestety. I poniekąd tutaj już coś widzą. Możecie jakoś iść sobie inaczej?
What are you looking at?
Nie wiem, czy tego ziomka powinienem ratować. Dobra, przedstawię, że zdążysz przebiec. Oż, oż, kurczę, no to przebiegłeś, stary. Nie zdążyłeś przebiec. Ten się zaczął wracać, no. Chyba że wodą wskoczy sobie, wskoczy tutaj, to też będzie proste, więc hopsa do wody. I przepłyniemy sobie tutaj na spokojnie. Dasz radę pod mostem, super. Cywil tu jest zwykły. A on tutaj biega. Dobra, to my sobie tu wyskoczymy. Tutaj jest... O kurdeczka! O kurde, o kurde, o kurde.
I'm going in.
Nie chciałem tego zrobić. O nie, ale to było głupie. Dasz radę tędy przebiec? Yy, spokojnie, spokojnie, ja to tylko przejściowo. Kucnij sobie.
No noise.
Już wszyscy są na mnie wściekli, już mnie widzieli zbyt długo. Ten patrolujący, mógłbym go zestrzelę, zestrzelić teraz.
Shuriken Jutsu.
No spokojnie. E, dobra, on się, on się obrócił, wyskocz tędy.
Move like water.
Świetnie. Wyłącz mi ten znacznik, bo mo- może mnie denerwować później. Gdzie jest ten oficer? On tu sobie stoi. Tu mam jeszcze cywilów. Jeden, dwa, przeciwnik. Um, jeszcze ten tam biega niestety. Ojej, oj. Wydaje mi się, że mogę mieć problem i to dosyć, dosyć duży z pokonaniem jednego z was.
Shuriken ready.
Jednorga z was. Nie wiem, jak to odmienić. Hmm.
Time for sword work.
Zeskoczyć też nie dam rady niestety.
Are you Shuriken?
Musiałbym shurikenem...
Blade Shuriken Jutsu.
Może ją ubić shurikenem. <gasps> Tu jeszcze ziomek stoi. O, zobaczcie. O kurde, i on, on chyba nie śpi. Za dużo ich tutaj. Chyba tego będzie mi łatwiej, ale przedostać się tutaj będzie praktycznie niemożliwe. Szczególnie, że tutaj wszystko jest widać. Wiecie, co zrobię? Poświęcę swój shuriken po raz kolejny i zestrzelę go po prostu i zobaczymy, czy to będzie koniec. Nie wiem, czy na przykład shuriken nie pozostaje na misji, to też jest pytanie.
Four down.
Eee, spoko.
Now we have to signal movement at the statue.
Teraz musimy przy posągu dać sygnał. Ile już mam tych?
Wait and see.
czterech na sześciu. Tak. Aha, czyli jednak jeszcze te, dobrze liczyłem. Teraz muszę tylko dać sygnał. Dać sygnał jest przy tym, przy którym posągu? Przy tym. Ohoho. Ohoho. Nawet jeżeli bym dał radę tam dobiec. Co z tego? Tutaj mam dwóch przeciwników. Jak daleko to działa? Mógłbym go tylko zawołać w to miejsce i on by zginął. Ustawienie tu pułapki może być niemożliwe. Szczególnie, że w tym miejscu widzą mnie wszyscy. Strasznie ciężka misja. A tu ile ich się naroiło? Normalnie jak mrówków. Się wszyscy położyli dalej spać. Wzięcie tego shurikena już jest niemożliwością. To wiem na pewno. E, może przez las bym dał radę dobiec? Nie, nie mogę biec przez las. Ale mogę na przykład zeskoczyć sobie do kwiatów. E, do kwiatów, do krzaków. I, i krzakami sobie przebiec do kolejnych i z kolejnych Nie dam rady, chyba że odwrócę ich uwagę, ale ich tu się patrzy zbyt dużo, szczególnie, że ten się jeszcze odwraca, jak nie powiem co. E, czy wy tu widzicie coś? Czy ja mogę zeskoczyć? Super. Świetnie. E, dasz radę? Dobiegnij. Trudno, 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 trudno. O! Zdążyłem. Dobra, nie straciłem wcale tak dużo u niego. Poczekamy, aż on sobie spokojnie tam wyjdzie z tego. Tutaj jest was strasznie dużo. Podejście aż tutaj może być problemem. A ten się jeszcze tutaj kręci. A ty, o kur-, a ty kim tu jesteś? Oj, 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 oj. Ja muszę po prostu chyba stanąć w tych krzakach. Dobra, zrobię szybki zapis. Tajny szybki zapis. Hmm. I po prostu tutaj przebiegnę się? Nie wiem.
Let's make some noise.
Mogę zrobić... O, jeszcze ten tu biegnie. Po co wy tu wszyscy biegniecie? Nie dajcie się zwieść, oni wciąż tu są. Bezpiecznej podróży. I po co on tu stoi? Z tego co wiem, to jak zawiadomimy ich, to chyba Mugen przyleci, albo ktoś tam. Jeszcze ten się wraca. Idź sobie stąd. No, nim mam najbliżej. Chyba że zrobię coś takiego.
I'm going in.
I tak zrobię. O nie, to było głupotą, to było głupotą, przepraszam.
Being attacked.
Przepraszam, przepraszam, nie mam życia. To było tak głupie.
No noise.
Może sobie stąd pójdą? Zarośla cię nie ochronią, jak nie?
Quiet.
O kurczę, a ten jeszcze wcelowany we mnie.
Move like water.
Nie jest bezpiecznie. Ale po zaroślach go zrobiłem. No widzieliście to? To jest dopiero mistrzostwo świata. Jestem mistrzem w tej grze. Proszę, idź sobie stąd.
I'm going in.
Oj, kolejny przyleciał. O!
Move like water.
Co jest? Nie, nie zauważył mnie. Oni już nie wiedzą, co się dzieje. Mm, jak on zniknął w tych krzakach? Rozpłynął się, zamienił się w liścia. Albo w patyczaka. Nie wiem, ale muszę tutaj dobiec, a to jest niemożliwe praktycznie. O!
I'm going.
Kurde, nie wiedziałem, że ty się patrzysz. Zapomniałem o tobie. Przepraszam.
Quiet.
Troszeczkę was za dużo wchodzi w te krzaki teraz. Nie, proszę, nie zabijaj mnie. Dobra, szybki wczyt. No było to głupie, co zrobiłem. Nie sądziłem, że aż mi tyle osób zauważy i to tak szybko. Ale dobiegnięcie tutaj może być problematyczne faktycznie.
Let's make some noise.
Prędzej tutaj dobiegnę już na spokojnie. Skoro tam to biegłem i przeżyłem, to tutaj też chyba dam radę. To zróbmy tak, że wy wszyscy... O, i tak tamten się będzie patrzeć, więc co za różnica.
Yoji Kakure.
E... No nie wiem, weź odwróć mu uwagę, czy coś tam.
Quiet.
I ty leć, po prostu biegnij, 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 biegnij.
Keep your head down.
Co się stało? Nie wychylaj się. Co jest? Dałem radę jakoś. A po co oni tutaj podeszli? Nie wychylaj się.
Hi, Sensei.
Hi, sensei. I nikt tego nie zauważył, że to z krzaków wyleciało. Do boju! Za szoguna! Nie tym głosem. Wybaczcie. Dobra, nieważne. Po, Zachryp się, okej?
Your skills are as sharp as ever.
Przejęliśmy wozy, właściwie nie napotykając oporu. Jesteśmy sprawny. Jesteś sprawny jak zawsze.
Got to admit, I had a little assistance.
Muszę przyznać, że miałem małą pomoc.
Ah, yes, I saw your companion.
O tak, widziałem twoją towarzyszkę.
What do you think of her?
Co o niej sądzisz?
She's a bit wild, maybe.
Jest trochę dzika, ale ma talent.
Either that or I'm getting careless.
Albo tracę czujność w sposób, w jaki mnie podeszła.
How did she sneak up on
What was that, Hayato-san?
Słucham! Hayato-san!
me? Nothing, nothing.
Nic, nic.
See you at the safe house, right?
Zobaczymy się w kryjówce, tak? No i Mugen teraz idzie jej wpinkolić.
What is your name, young woman?
E, jak się masz na imię? Jak się, jak, jak się masz na imię? Młoda damo! Nieważne.
Yuki, Master Samurai.
Yuki, panie samuraju. mister Samurai.
A fine name. I am Oshiro Mugen.
Ładne imię. Nazywam się Oshiro Mugen. Nie musisz się mnie bać.
No need to be afraid.
Are you a friend of Hayato-san?
Jesteś przyjacielem Hayato-sana?
I like to think so, though he might not see it that way.
Lubię tak o sobie myśleć. On pewnie ma na ten temat inne zdanie.
Master Samurai, can I stay with you two?
Panie samuraju, mogę z wami zostać? Choć na trochę?
I was wondering what to do with you.
Zastanawiałem się, co z tą zrobić.
Hayato-san certainly seemed impressed.
Począć. Zrobiłaś wrażenie na Hayato-sanie, ale żeby wystawić dziecko na takie niebezpieczeństwo.
To put a child in such danger.
Please.
Proszę, ja... ja chcę, żeby był moim sensejem.
I want him to be my sensei. He's got tricks that I can learn from no one else.
Zna sztuczki, których nikt inny mnie nie nauczy. Hmm, przemyślę to.
I...
Z odznak żadnej sprawy. Ja nawet nie wiedziałem, jak to zrobić. Może zagwizdać miałem. <gasps> Zagwizdać mogłem. Nie pomyślałem, ale sam fakt, że przeżyłem. Przeżyłem to, nie ginąc. I tu mam trzynaście z trzydziestu ośmiu. Cywilów trzech zabiłem, nie wiem kiedy nawet. Postacie miałem tutaj. E, Hayato oraz Yuki. Co to jest? A, to jest ten skok z nieba. Ciekawe, ona tego nie ma. Ona tak nie potrafi. Niestety. Co jest? osiemdziesiąt procent? A, że ile grałem tą postacią, a ile tą... No nie dziwmy się. Hayato ma lepsze ym, zdolności przywódcze niż Yuki. Jeden na dziewięć. Tą, tą grę mogę maksować? Naprawdę? Ty przecież... Przecież to jest gra dla mnie. Normalnie... A i tu teraz leci Mugen z Yuki, Yuki Master. W kryjóweczce. I coś kogoś tutaj muszę zabić, co? W kryjówce, tak po prostu?
Not a bad place you have here.
Nieźle się tu urządziłeś.
Come, come. Look at this.
Podejdź i spójrz na to. O, jak on jakiś goryl wygląda.
Our investigation showed that the transport passed through the town of Imai before it entered the Nakasendo route.
Ustaliliśmy, że nim transport trafił na szlak na, na Nakasendo, przejeżdżał przez miasto Ilmai. Albo Imai.
Guess you can't just question the local lord.
Nie możesz przesłuchać lokalnego lorda?
Find out who's behind this?
Dowiedzieć się, kto za tym stoi? O ten już wkurzony.
I fear it is not that simple.
Obawiam się, że to nie takie proste.
Lord Yabu rules this area.
Tym obszarem zarządza Lord Yabu.
A powerful daimyo who's shown little love for the shogun since the end of the war.
To potężny daimyo, daimyo, który od końca wojny nie darzy szoguna zbyt ciepłymi uczuciami.
Could be your Kage-sama.
To on może być Kagesamą?
Want me to go to Imai Town?
Must be cold there this time of year.
Musiałem się zastanowić, co właśnie przeczytałem. Mam się wybrać do e, Imai? Pewnie jest tam zimno o tej porze roku.
I will handle this one myself.
Sam się tym zajmij. Proszę, przyszli tu do mnie Yuki-chan.
Please tell Yuki-chan to come. No need.
Nie trzeba. Jest już pod drzwiami.
She's already at the door. Is she now?
Naprawdę? Cych wbiegła tam z buta.
I, I, I wasn't listening.
Ja, ja nie podsłuchiwałam, przysięgam.
I swear.
Easy, Yuki-chan.
Spokojnie, Yuki-chan, Han.
Hayato-san, talk to the man outside.
Hayato-san, porozmawiaj z człowiekiem na zewnątrz.
He will give you your first payment.
Wręczę ci pierwszą zapłatę.
Ha!
Ha, do zobaczenia.
See you.
Arrivederci Roma. Dobra, pozbyłem się tego ziomka, to teraz idziemy na bitkę.
Where is he going? Can't I go with him?
Gdzie, gdzie on idzie? Jedzie? Mogę z nim pojechać? Gra mi się zacięła. Co się dzieje?
I would rather have you here with me, Yuki-chan.
Wolałbym, abyś została ze mną, Yuki-chan. Twoje talenty z pewnością przydadzą się podczas tej misji.
Your expertise will no doubt be useful.
He? Jakiej misji? Idzie jej strzelić w pysk.
A small theft. If you handle it well, you will be welcomed into our group.
Niewielka kradzież, jeśli sobie poradzisz przynajmniej.
And I will ask Hayato-san if he will consider teaching you.
Przyjmiemy cię do naszej grupy i poproszę Hayato-sana, by rozważył udzielenie ci nauk.
Oh, really?
Naprawdę? W takim razie dam z siebie wszystko, panie samuraju.
Then I will show you my best ma-
As you should.
Bardzo dobrze.
Now, let me...
A teraz umówmy szczegóły planu. Bardzo dziwnie się zachowujesz, panie samuraju. Bardzo dziwnie. Co? A to jest Yuki, ja myślałem, że on małpę za rękę trzyma.
They're not from here.
Ci żołnierze e, nie są miejscowi.
Agreed.
Zgadza się, raczej nie należą do Straży Miejskiej.
I doubt they belong to the city watch now.
Nie zapominaj, po co tu jesteśmy.
Remember what we have come.
Break into the district office, find the important man, and steal papers from him.
Mamy włamać się do urzędu dystryktu, znaleźć ważnego człowieka i ukraść mu dokumenty.
Very good.
Bardzo dobrze, pewnie będziesz musiała zabawić się w kieszonkowca.
I suspect you will have to do some pickpocket also.
Weź też to.
Take this.
Poprosiłem Hayato-sana, żeby to dla ciebie zrobił.
I asked Hayato-san to make it for you.
I dał jej papierosy.
That's a hook shot.
Tak? To hak do wspinaczki.
Thank you, Master Samurai.
Dziękuję, panie samuraju.
Let us begin.
Zaczynajmy! Urząd dystryktu znajduje się na wprost.
The district office is just ahead. We should avoid the main streets.
Powinniśmy uniknąć głównych ulic. Unikać.
I want you to be my scout.
Chcę, byś była moim zwiadowcą.
Stick to the rooftops.
Trzymaj się dachów, ja będę podążał dołem.
I will follow down below.
Ostrzegaj mnie, gdyby pojawił się jakiś problem.
If there is trouble, you
Hi, Master Samurai.
Hi, panie samuraju.
meet me at the sake brewery when you are done.
Gdyby wyko- gdy wykonasz zadanie, spotkamy się przy destylarni sake.
Now, let us begin.
Ruszajmy. Na ten tylko alkoholu. Co za alkoholik. Dziwne, że nie potrafi mówić, nie? To jest bardzo zastanawiające. Faktycznie, bo Hayato miał haki, nim se skakał po tych. No tak, co? Ile razy mi się będzie gra wczytywać jeszcze?
Master Samurai?
Panie samuraju, panie samuraju, nie, nie.
Master Samurai! Oh, no, no, no!
Biegłaś za szybko, głupia. No i tyle było z jej przyłączenia się do drużyny. Co jest? Co on tu robi? Przecież te kilometry.
Find him before he gets angry.
Znajdź go, zanim się zeźli.
Now!
Szybciej, głupia. No i dupa. To by było na tyle w tym odcinku. To był dosyć króciutki odcinek w porównaniu do innych, ale zaczęliśmy nową misję, tamtą skończyliśmy, więc myślę, że dobrze to by było nam teraz w zasadzie zakończyć, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.